Dzień dobry. Tu, o tu, tak, no dobra, jest dobrze. Dobra. Nazwisko korepetycji 240 zł za godzinę. Chwilę, chwilę, debila, bro. Jezus Maria. Panie. Dobra. Muzyka TV i Łukasz, najlepszy sposób. Okej, no to dobra, to możemy sobie poglądać. Dobra. Dobra. Kolega. Chciałbym ci powiedzieć, no ale to nie jest portrait? Czemu to jest jakby napisane portrait? I czemu to tak? Czemu to tak jest? Ej, to jest strasznie dziwne. Ej, nie powinno tak być. To powinno się wyświetlać na shortach. I co jest kur... Strasznie dziwne, strasznie dziwne. Dobra, a jak wejdziemy sobie w mój profil. Czy tu lecą... Bro! Tu lecą dwie transmisje, Jezus Maria. O kur... Mocno. Jedziemy dalej. Dobra. Best youngest star in the world. Okej. To Phantom. Okej, spoko. Fajne, fajne.
Pizdę, la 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 la. Ej, co? Spoko, fajnie, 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 podoba mi się. <laughs> What the Dobre. Spoko, spoko, fajne. Dzień dobry, widzu. Ale nie wiem, czemu to w ogóle nie powinno tak się robić. To chyba powinno w ogóle wyświetlać się jedynie na shorta, co nie? Wronek wypłaca liście. O kurde. O! O ja, sorry, sorry. Czekaj, czekaj, jeszcze raz. A to po prostu w beat jakby ten. O, spoko, może być. Najlepszy scam?
Dobra, jestem. Dobra, bro, nie chce mi się tego oglądać, naprawdę, bro. Ej. Zainstalowano najdziwniejsze systemy Windows. Michelin? Jezu, czemu to jest samą muzykę TV, bro? Tak w ogóle. O, sorry, sorry. Czemu? Aha, to jest stworzone dla mnie specjalnie? <laughs> Co ty gadasz, bro? Mocne. Chat controls Windows. A bo tu VMK leci? A, 30 osób nawet. Dobra, spoko. O, a to w sumie może się nawet przydać. O ale szczerze, dobre, dobre klipy, mordo. No właśnie, ja w ogóle nie widziałem tej reklamy Adidasa. O. Zdefiniuje się.